To jest rozgrzeweczka, panowie, przed tym.
Smokuję mida.
Przed dostaniem się na zamknięte kwale.
Lecę znowu długo, mam znowu raz.
A mam slashuję dwa razy, pobiegnę na mida.
Ja zostanę z Jarkiem może w sumie teraz, bo...
Dawaj, dawaj.
A W P pikowała.
Chodź, Piotruś, chodź, Piotruś, do papita.
Xbox.
Chodź, Piotruś, do papita lepiej.
Flash mid.
Wiesz?
Mida weszli.
Mid, mid, mid wyjeżdża.
Proszę za ciebie.
Palę galę.
Flashuję C Z smoka.
Dawaj.
Są?
Tak, są mid. Dwóch mid, dwóch mid jest.
Wyjechali?
Daj busta, Saju, daj busta. Do lewej, do lewej.
Nie wyjechali.
Palili galę.
Nie widzę ich więcej.
Nie ma na razie.
Są na
Zatrzymaj się na midzie.
Nie cofnęli.
są na midzie, bieg, biegali przy bramie.
No.
Uwaga długą, uwaga długą.
Cofam na...
B. B jest.
B?
Bomba, bomba ta.
Flashuję ci B.
Nice, nice, nice.
Dawaj.
Poleciał.
Nice, Jara.
Trzy, jeden.
Jeszcze jeden, dawaj.
Gruba, gruba, gruba.
Super.
Ulala.
Ale poszło to co?
To chodzi, chyba zaczyna się to
Oj, oj, oj.
Chodzi, chodzi.
chodzić, Jaro.
Wracam, wracam! Panowie, spodziewajcie się tego.
Ładnie, ładnie.
Snajperów w formie macie, więc easy.
Easy.
No to ha, no.
Daję smoka mid.